Z tej strony Kapi i ty UwU. Dzisiaj taki malutki, taki pyci pyci spóźniony test halloweenowych toonów. No, w dzisiejszym odcinku będziemy testować Rebekę, Sylwestra, może chyba tylko będą. To jest, według mnie Sylwester to jest to tak jakby pod względem speeda najgorsza postać tego eventu. I jeszcze Guardiego, na którym już mam mastery, ale to było przed nagraniem tego odcinka, czyli w listopadzie albo jeszcze w październiku, no. Ogólnie, jak to się nazywa, miałem to nagrać jakiegoś listopada, nie nagrałem. No bo zapominalstwo ma swój urok. Ogólnie będę wam to pokazywać w grze też, jak to wygląda, chociaż zależy, bo nie będę wiedzieć, jak właśnie pokazać abilitkę od Rebeki, ponieważ jej abilitką jest jakby nie umarła, tak to można przetłumaczyć. I Rebeka jest takim trinketem od Daila, ale takim bardziej lepszym, że jej abilitka powoduje, że jest ona odporna na każdy debuff, czyli na spowolnienie, na wylew ichoru i tak dalej. No, co powoduje ją mega dobrą, jakby mega dobrą postacią pod względem tej abilitki. Nie ma ona żadnych, jakby nie ma żadnej pasywnej ani drugiej abilitki. Ma wszystkie jakby na 3, ma wszystkie statystyki na 3, plus jeszcze jej trinket, muszę znać. O, no to jak u każdego toona, który jest tym najtańszym toonem, jest to jakby Bone, Needle and Thread. Chyba w tamtym odcinku wyjaśniłem wam znaczenia trinketów, ale będę wam to wyjaśniać. Jakby podświetla to nam dynię. No i widzicie, co będzie za niedługo. Już mam traumę. Ogólnie postaram się wam pokazać abilitkę Rebeki, ale nie wiem, czy mi się uda. Jakby pokażę wam jeszcze skiny, do niej jest default. Ja mam wszystkie skiny, więc się nie martwcie. Jest default, Skele Kitty i Haunted Topic. Według mnie najlepszy jest Haunted Topic, ponieważ jakby, no, nie podoba mi się ten Skele Kitty. Już jest po update'cie, więc tutaj nie ma Guardiego, nie masz tego wystroju i też muszę nagrać świąteczny event, jak wejdzie. No to widzimy się już w rundzie, jak pokażę wam, jak ta abilitka tak dokładnie działa na wylewie ichor, wam to pokażę. Tu macie jeszcze na szybko podgląd masterki, tak wygląda też mój team. Ogólnie i masterki są dość common, no jeszcze trzeba wylewy ichoru, więc jak znajdę jakiś wylew ichoru, to wam go od razu jakby pokażę i zobaczycie po prostu, jak ta abilitka działa. Wiem, że już wszyscy o tym wiedzą, ale muszę nagrać odcinek.
Widzowie, ogólnie udało mi się w końcu znaleźć Ichor Split, wyciek Ichoru. Muszę znaleźć teraz plamę. No tutaj mamy plamę. Więc pora przetestować tą abilitkę. 4 piętra musiałem przeżyć, więc jak widzicie, nawet nie dostaję tego slow debuffa. Ogólnie zależy, kto jest na tym piętrze, bo nie widziałem tak dokładnie. No po prostu Rebecca też jest odporna na każdy efekt w grze. No oczywiście nie wpływa to na trinkety i tak, tylko na te debuffy, że jakby na te złe, no na te złe po prostu, więc pora przetestować Sylwestra. A więc przyszła pora na Sylwestra. Sylwester. Ludzie muszą mi wchodzić w kamerkę, więc zostanę po prostu tutaj. Sylwester. Jego abilitką jest Knight Armor, czyli Knightly, czyli taki jakby taka zbroja rycerza, może to tak przetłumaczyć. I dostaje on jakby dodatkowe serduszko, jak możecie zobaczyć, ma 4 serduszka, nie 3. Świeci w blackoutach, jest odporny na wylewy ichoru, ponieważ jest w zbroi, no jest duchem. Oraz jakby jest odporny na taki Gigi Scraps Guba, no i to tyle, tak jakby. Jest na takie ataki aktywne, nie, no nie pokażę wam tego, bo będę tego rok szukać i tego nie znajdę i nie nagram i zapomnę, że miałem nagrać odcinek, ale po prostu ma on 5 gwiazdek skill checku, co jest mega dobre. Ma jedną gwiazdkę speeda i staminy, no to jest takie, no ech. 3 gwiazdki stealtha i 5 extraction speed. Jest on mega dobrym ekstraktorem, chociaż trzeba mieć distraktora, który jest albo Louim Blotem, albo takim ogarniętym piblem, bo inaczej no może być słabo. Według mnie najlepsze trinkety do niego, ja takie noszę, więc nie mówię, że najlepsze, ale ja noszę po prostu Pink Bow i Speedy Shoe. Tak samo do koni noszę, ale jeszcze z tą staminą to nie wiem właśnie, bo nie gram nim. Jego masterka wygląda tak, no wymagająca. Jego skiny jest Haunted Flame, no wygląda jak ten Silent Soul z Cookie Run Kingdom, ale dobra. I Guardi Guard. No ładne. Pokażę wam, jak to wygląda tak o. Mega ładne są te skiny. Tylko ja mam taką słabą grafikę, więc no proszę mnie nie zjadać. Teraz ostatnim. O, oczywiście jeszcze nie mam mastery skinów, ale to się też kiedyś zrobi. Ostatnim tunem jest Guardi. No bez cięcia, bo mi się nie chce. No mam na niego skina ładnego takiego.
Jego statystyki są mega dobre, jako że dwa serca, 4, dwa serca, 4 speeda, 5 skill checku, jedna gwiazdka staminy i stealtha i 5 extraction speed. Jest on zarówno ekstraktorem i distraktorem, chociaż ta stamina się trochę nie zgadza, ale ma mega fajną pasywną abilitkę, która się nazywa Sugar Rush, czyli jakby, no nie powiem wam dokładnego tłumaczenia na polski, bo nie wiem, jakie jest, więc wam nie powiem, żeby was nie wprowadzać w błąd, ale powoduje to, że jakby przyspiesza was podczas Panic Mode'a. Trick or Treat to jest jego Active Ability, co daje 20% randomowego efektu. No, fajne, na 15 sekund. Jest on mega fajnym toonem. Tutaj jest jego mastery complete już całe. Na szczęście nie ma on takiej wymagającej masterki, że tam dożyć do piętra 20, bo to by była tragedia. Jego skiny, mega dużo skinów jest. Od Default. No, Default mi się zbytnio nie podoba, ale jest ładny. No, nie za bardzo mi do gustu. Ten mi najbardziej do gustu wpadł. Czyli, no, najbardziej mi się podoba. Jest Vintage Guardi, też jest ładny, ale taki. To też jest dość ładne. To jest takie, bo jest zielone, a ja bardzo zielonego nie lubię, ale jest spoko, on takie za bardzo zielone, tak się rzuca w oczy, to też jest spoko, jakby mega lubię Guardiego, to jest jeden z moich ulubionych mainów, dlatego mam na nim mastery. No więc to był już. A, jeszcze trinkety! Matko boska, już bym zapomniałbym już. A więc trinket od. No, Eclipse był, więc wam nie będę mówić. No, zobaczcie sobie tutaj od Sylwestra. Powoduje, że jeżeli Twisted cię uderzy, to jakby Twisted dostaje debuffa na 30 sekund. Jakby jest wtedy mniej szybszy, jak cię uderzy. Fajny dla distraktorów, szczególnie szybkich twistedów, na przykład takiego Pibla, który cię ugryzł, więc dostaje on takiego debuffa, żeby się móc po prostu ukryć. To jest mega dobre. Tutaj wejdę w to, bo tego nie znajdę. Jest jeszcze Memory Locket. No to się nazywało Soul Sword. Teraz mamy Memory Locket. Jeżeli postać, którą grasz, jest uszkodzona, że jakby nie ma jednego serduszka, podświetlają się wszystkie bandaże, medy, które są na piętrze i w sklepie Dandy'ego jest taki, nie wiem, czy tego glitcha naprawili, ale był taki glitch, że jeżeli Dandy miał w sklepie meda, ale jeszcze się ten med nie wysunął, no to wtedy było widać przez ścianę, że Dandy ma meda w sklepie, to był taki glitch.
No to chyba wszystko na ten moment. Nie ma nic innego. Oczywiście za niedługo będzie update, więc postaram się sprawdzać to w miarę w takim, tak jak będę mieć te tuny, postaram się tak zrobić, chociaż nie wiem, czy najpierw zbiorę wszystkie tuny i potem je wam jakby streszczę, bo są te same co rok temu, czyli Rudy, Ginger, Cole i Bobette. Ogólnie ten update wychodzi świąteczny 12 grudnia. Postaram się zrobić odcinek, no chyba teraz zacznę nagrywać odcinek o optymalizacjach nowych, chociaż zobaczę, no ale może nagram. Ogólnie też ważny announcement, iż jakby ja nie będę nagrywać codziennie daily tego świątecznego, będę co jakiś czas, jakby będzie większa aktywność na tym kanale, ale nie będzie taka duża, ponieważ też mam życie prywatne i jakby dużo się dzieje, więc nie mogę nagrywać codziennie, ale jak będę mieć czas, to będę nagrywać, chociaż w okresie świątecznym będę mógł nagrywać. Oczywiście tak około 20, 19, 18 nie będzie odcinków, tak od 18, 19 tak się skończą odcinki i dopiero tak około 1 stycznia wrócą, więc no bo święta i wtedy. Przygotuję się, że 12 grudnia wleci odcinek, jutro wleci też chyba odcinek z tych optymalizacji. No wiem, że to nie jest świąteczne, to też nie jest świąteczne, ale po prostu ja chcę zachować to, bo jeszcze chcę wam zrobić takiego jednego vloga albo dwa ze świąt, a na razie to jest jedyny filmik, który mogę nagrać, żeby zachować to, że jest 2 grudnia i żeby te vlogmasy, chyba tak to się nazywało, żeby to się zgadzało. No oczywiście musiało mi jakieś powiadomienie przyjść z YouTube'a. No więc ja się będę z wami już żegnać, prawdopodobnie będę teraz dogrywać kolejny odcinek, więc bye!